Wymyśliłem sobie, że poprawię swoją kondycję, że zrzucę kilogramy, ale przede wszystkim no dobra, nieistotne, że coś poćwiczę. I będę wstawał o wschodzie słońca. I dzisiaj było bardzo fajne. Dzisiaj było bardzo fajna rzecz, bo wstałem, obudziłem się przed budzikiem, poszedłem wczoraj o 10 spać. I wstałem i mówię, nie, od jutra, od jutra. Stanąłem przed lustrem, ale nie jechałem sobie, ej, dalej grubasie jedziesz, kurde, tylko tak, Adam, jak coś, to idź spać. Jak nie, no to ubieraj się i przebiegnij się nad rzekę. I zacznij dzisiaj ten pomysł, że wstajesz o wschodzie słońca. I oto jestem! Padam! No to let's go! Mała przebieżka, tak naprawdę truchcik świński. <laughs> Zaczynamy! Dzień pierwszy, bęk! Wstawanie o poranku, tak sobie wymyśliłem. O poranku znaczy się 10 minut przed wschodem słońca. Sobie myślałem, że jeśli będę w tym miejscu, oczywiście to codziennie rano będę przybiegał sobie tu nad swoją rzeczkę. Po co mi to? No tak się trochę zasiedziałem, za długo siedziałem w nocy, chcę odwrócić ten trend, że będę szybciej chodził spać. Też uwielbiam siedzieć w nocy. Znaczy, raz mi jest potrzebne to, raz mi jest potrzebne to i tak jak mówiłem przed czołówką, że no dzisiaj miałem dużo <laughs> gadania ze sobą przed lustrem, czy wstać i czy się położyć i tak, kurde, no, ale dzisiaj uwielbiam, że już nie jadę, ej, kurwa, powiedziałeś sobie, zrób, jesteś cipą i tak dalej, bo kiedyś się w ten sposób motywowałem, tylko dzisiaj rozmawiam ze sobą po prostu w ten sposób, że okej, no przecież co za problem, chcesz, to się kładź. Po coś żeś wymyślił te poranki.
Zawsze możesz wybrać i ten wybór będzie ok, i ten wybór będzie ok. Wszedłem tylko sobie na balkon i tak mnie wiatr ochłodził z tego snu. To mówię, nie no, dobra, idę. Także teraz sobie przybiegłem. To jest jakieś bardzo bliziutko, z 1,5 kilometra. Może około dwójki. Nie, gdzie dwójkę? 1,5 kilometra gdzieś. Sobie tutaj mogę dobiec do swojej rzeczki. Z powrotem jest gorzej, bo będzie pod górkę. No i co? No i oczywiście, jeśli będę to robił systematycznie, bo w każdym działaniu potrzebna jest systematyka, to wiadomo, że po pierwsze nawet takie małe przebieżki no, zachęcą mnie do większej aktywności sportowej. A to poprawi się mój umysł, co za tym idzie. A też zrzucę jakieś parę kilometrów, kurde, kilometrów. <laughs> Zrzucę parę kilogramów. No, potrzebuję nabrać troszeczkę wytrzymałości i tężyzny fizycznej. No ja wiem, że potrafię mieć tą wytrzymałość fizyczną, no bo zrobiłem kiedyś Ironmany, więc na pełnym dystansie, więc wiem, że moje ciało potrafi coś takiego zrobić. Tylko muszę troszeczkę po prostu rozruszać. I po to właśnie to wstawanie rano. A dzisiaj jestem na drugi dzień na poście. Robię takie przeczyszczenie, bo zawsze lubię zaczynać od postu. Ile dni, nie wiem, zobaczymy. Lecimy. Będę Wam tu pokazywał, czy wstałem, czy nie wstałem. To też na pewno nagrywanie tych filmów będzie dla wujasa piękną motywacją. No to buziaki, bądźcie dla siebie dobrzy. Hej. Na powrocie ma takie zajebiste schody. Uff, się po prostu chyba wejdę tylko. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem, dziewięć, 10.